Imposter, powiem ci wprost, jeśli zaświeciłbym coś w laserem, ale tylko u mnie, u babci. Co bym zaświecił? Na przykład w telewizor albo w LEDy, popatrz. Mój ultralaser jest bardzo mega mocny i rozświetla jeszcze telewizor. I za to jeszcze patrz. Nic nie widać. Widzisz wszystko? Nic nie widać. O Boże, jak laser wygląda. Po prostu jak szacun. A zobaczcie na to. Co nie? Fajny laser, co nie? No właśnie, że nie jest taki bardzo mocny jak ultralasery, ale właśnie, że lubicie takich laserów, napisz w komentarz hashtag laserowy, żeby zasięgi tego filmu.